Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. I, i taka ciekawostka w ogóle jeszcze na początku, zanim przejdę do dzisiejszej modyfikacji. Mianowicie kręcę ten odcinek trzeci raz, bo dwa razy nie chciał się nakręcić obraz, więc odmówił mi posłuszeństwo, więc słabo było, ale, ale nakręcam mimo wszystko kolejny odcinek. Już kolejny raz. I dzisiejsza modyfikacja, jak widzicie po tytule, możemy sprawdzić H P mobów, czyli ich y, poziom życia, ich y, ilość życia. Mi osobiście y, bardzo spodobał się pomysł, żeby dać taką modyfikację. Dzisiejszy odcinek będzie dość krótki, bo chciałbym po prostu posprawdzać, ile H P mają dane moby i potem zobaczyć, czy ta modyfikacja pomagałaby jakoś w walce z tymi mobami, czy nic by nie zmieniała w tym temacie. Pierw zobaczymy go. Golem ma sto życia aż. To znaczy yy, golem ma mniej więcej tyle, ile ma gracz. Albo niewiele więcej. On ma pięćdziesiąt życia. Gracz dla porównania ma chyba dwadzieścia. Tak. Tutaj możemy sprawdzić sobie H P konkretnego moba, dowolnego wybranego moda. Na przykład owce mają osiem H P, każda owca. I modyfikacja ta też dodaje nam na przykład yy, to, że widać, ile mamy y, H P. Na przykład jeżeli bym wziął sobie teraz netherite'owy miecz, to ten miecz zadaje po osiem H P, mniej więcej. A pewnie większość osób, która jest biała w Minecrafcie, to pewnie powie, a faktycznie on zadaje zawsze osiem obrażeń, ale nie. Tak by było po prostu za łatwo, więc yy, jeżeli uderzymy moba, to wyskoczy liczba, ile yy, serc mu yy, ubyło i ile, jaki mieliśmy yy, damage. Kurę zabijemy na hita akurat tym mieczem. Ale jeżeli mielibyśmy yy, świnię, to możemy na niej yy, przetestować, że właśnie yy, raz mamy osiem, raz siedem, raz sześć. I to jest taka, taka ciekawostka na temat właśnie Minecrafta, że nie zawsze yy, mamy, walimy po osiem damage'a. I to bez względu na to, czy walimy w głowę, czy w rękę.
Tutaj bardziej chodzi o, o, o losowość, o taki element niepewności, co mi się nawet w Minecrafcie podoba. A tutaj gdzieś był Iron Golem, chyba. Ale go nie widzę. Chciałbym z y, Iron Golemem wam pokazać przykład. O, mamy żelazny miecz. Spoko, całkiem koks itemy są tutaj. O, co on robi? Spoko. I y, gdzieś tutaj powinien być Iron Golem, jest. To teraz wam pokażę. Raz mamy y, osiem damage'a, tutaj mamy osiem, sześć na przykład było przed chwilą, widzieliście. Tutaj chodzi tak naprawdę o taką pewną losowość. Znowu osiem, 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 osiem. Pewnie zaraz będzie znowu y, sześć z powrotem. I nie chcę go zabijać, bo po co? Bo do, dobry chłop z niego, ale zostawimy go takiego, jaki jest. Co do innych mobów, możemy sprawdzić każdego moba z jednym wyjątkiem. Jest jeden wyjątek tej modyfikacji, to testowałem jeszcze, nagrywałem ten odcinek po raz pierwszy i to jest Ender Dra- Nether Drag- Ender Dragon. Kurde. Ten upał naprawdę wykańcza. Ender Dragon i nie widzimy jego ilości damage'a. Próbowałem się przez chwilę domyślić, dlaczego nie możemy sprawdzić ilości, ilości jego damage'a. Na przykład ilość damage'a Withera już sprawdzić możemy i to wam mogę nawet udowodnić. Weźmy piasek dusz i yy, czaszka. Czaszka Witherowa, więc damy tutaj to, tutaj to, tutaj to i tutaj to. I damy jeszcze czaszkę yy, Witherowego szkieleta. I tutaj pokazuje nam się, yy, jak mu przybywa życia. Ile mu przybywa. I właśnie yy, widać to H P dopiero jak nakierujemy na danego moba nasz yy, wskaźnik. I on na przykład ma trzysta życia, czyli yy, gdzieś koło dwustu pięćdziesięciu yy, serduszek pełnych. Więc ciekawie. No i y, tą modyfikacją możemy sprawdzić tak naprawdę H P każdego moba poza właśnie Ender Dragonem. Co jest moim zdaniem trochę słabe, bo tam by się chyba najbardziej to przydało. Ale Yy, no nie, nie ma. I to jest chyba taką naj, największą piętą achillesową tej modyfikacji. Reszta jest całkiem spoko, każdy pokazuje H P każdego moba. Pokazuje też ile, ile damage'a zadamy na przykład. I możemy sprawdzić, że na przykład yy, mięsem zadajemy tyle, ile łapką, czyli yy, czy byśmy bili krowę z czaszki wiwerowej, czy z ręki, to będzie tyle samo. Więc yy, kiedyś widziałem film, jak yy, filmy, jak ludzie bili po prostu różnymi rzeczami na YouTube, na YouTube jak w Survivala grali, to myśleli, że na przykład, yy, ja też tak myślałem początkowo, że yy, drewno zadaje więcej yy, obrażeń, ale tak nie jest. Drewno zadaje obra- tyle obrażeń, ile, yy, w sensie sam blok drewna, tyle ile yy, gracz normalnie waliłby, gdyby waliłby łapką. I w sumie tyle z tej modyfikacji. Nie ma tutaj zbyt dużo do tłumaczenia. Co, co było do wytłumaczenia, to chyba wytłumaczyłem. Mam nadzieję, że dobrze. I dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Stawcie łapkę w górę. Za pięć łapek w górę pod tym filmem. dziesięć. dziesięć. Ruszam z kolejną modyfikacją yy, we wakacje. Bo teraz do wakacji będę miał filmy nagrane, wszystkie nagrywam w niedzielę. Czy w sobotę, w niedzielę i dlatego też nie ma niedzielnego live'a, ale ym, jak będziecie y, chcieli na przykład y, film kolejny z modyfikacji już we wakacje, to musicie zostawić y, pod tym filmem dziesięć łapek w górę. Więc y, ja wam życzę powodzenia. A tutaj y, od razu mówię, będzie kolejna modyfikacja, na której będziemy speedrunowali. Speedrunowali najpierw w odcinku, później na live'ie. Na live'ie, więc y, zapraszam na live'a. Live'y są codziennie od dwudziestej. I w sumie trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!